Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Spiralus i witam na kanale End Game. Słuchajcie, dzisiaj y, mówię do was i nagrywam na dosyć szybko, ponieważ wydarzyła się mega fajna rzecz. Otóż Blizzard niespodziewanie ogłosił datę premiery patcha dziewięć dwa kropka pięć. Czyli długo wyczekiwany patch, który oficjalnie wieńczy Shadowlandsy oraz rozpoczyna okres przejściowy, yy, okres taki przygotowawczy do Dragonflighta, który no nie wiemy jeszcze, ile może potrwać, ponieważ nie wiemy, kiedy dokładnie Dragonflight będzie miało swoją premierę. Yy, Patch dziewięć dwa kropka pięć ma swoją premierę już niedługo, bo dokładnie za sześć dni od dzisiaj, czyli pierwszego czerwca w Europie, trzydziestego pierwszego maja w Stanach Zjednoczonych. Także w dniu, kiedy to nagrywam, mamy dzisiaj czwartek, także dosłownie sześć dni zostały do premiery. Ale co ciekawe, co ciekawe, tylko feature'y patcha i dziewięć dwa pięć dziewięć dwa kropka pięć się pojawią bez, bez nowego sezonu. Na nowy sezon, jak to powiedział Blizzard, będziemy musieli poczekać do later this summer, czyli okres letni wiemy, że się pojawi, nie wiemy dokładnie kiedy. Możemy przewidywać, że będzie to jeszcze przed premierą dodatku Wrath of the Lich King na klasiku. Przypomnę, że, że przewidywana data premiery Wrath of the Lich King jest na okres koniec sierpnia, jakoś wrzesień, więc myślę, że realnym terminem byłby mniej więcej, ja bym obstawiał koniec lipca, kiedy wejdą zmiany sezonowe. Ale co w tym patchu? Zobaczmy. Blizzard opublikował szereg informacji oraz zmian, które pojawią się w nowym patchu, między innymi zmiany w achievementach, co dla nas najważniejsze cross-faction oraz jakie, jakie elementy gry będą obsługiwały cross-faction, czyli to jest właściwie najważniejsza zmiana tego patcha, możliwość, gdzie hordy i Alliance grania razem, wspólne robienie kontentu, P V P, rajdy, dungeony, czy różne inne instancje oraz czynności. Więcej szczegółów znajdziemy w Blue Poście od Blizzarda, ale w dużym skrócie możemy się spodziewać, możemy spodziewać się istotnego przyrostu właśnie wspólnych aktywności. Będą możliwość, będzie możliwość stworzenia community cross-faction zarówno dla, dla Alliance, jak i dla Hordy, co pozwoli też wielu przyjaciołom po dwóch stronach barykady w końcu się przełączyć i, i, i razem robić content. Będą też restrykcje, nie wszystkie, na przykład też starsze dungeony czy da-, starsze rajdy będzie można robić razem, na przykład Battle for Dazar'alor, Siege of Boralus czy Icecrown Citadel są to instancje, które nie będzie można robić yy, w, w ramach cross faction. Jest to logiczne, ponieważ pojawiają się tam scenariuszowo rzeczy, które typowo są dla Hordy albo typowo dla Alliance, także tutaj nie ma się, nie ma się co dziwić. Będą też tutaj zmiany w Torgaście, będą zmiany Renown w nowym patchu, między innymi vendor, u którego można było do tej pory kupić specjalny item, który daje nam czterdziesty Renown, teraz będzie dawał nam Renown sześćdziesiąty. Będziemy mieli odblokowane, będziemy mieli odblokowaną większą ilość layerów Torgastu, będą drobne zmiany w, w klasach, będą drobne zmiany gdzieś tam też w, w achievementach. Także trochę, trochę tych nowości się pojawi, ale nie pojawi się więcej nowości, które oczekiwaliśmy przy, przy patchu dziewięć dwa pięć, jeśli chodzi o sezon. Na sezon, czyli na główne mięsko, poczekamy. A co czeka nas w samym sezonie? W sezonie, w sezonie czwartym Shadowlandsu, czyli już takim ostatecznym końcu i ostatnim sezonie, przede wszystkim czeka nas nowy sezon Mythic Plusowy, dodanie nowych dungów w postaci starych dungów, ponieważ zobaczymy, zobaczymy między innymi Return to, to Karazhan, zobaczymy Mechagon, zobaczymy Grimrock Depot bodajże, także będziemy mieli część, część starych dungów, w sensie część dungów Shadowlandsowych i część zmienionych dungów z afiksami z poprzednich dodatków. Co ciekawe, jest to taka przymiarka do systemu, który będzie od początku funkcjonował w nowym dodatku Dragonflight, ponieważ tam od początku będziemy mieli w każdym sezonie miks, miks dungeonów jakby z aktualnego kontentu, czyli Dragonflightowego, oraz miks dungów z poprzednich dodatków. Także myślę, że tutaj Blizzard chce nas trochę przygotować i też wyczuć temat, jak się z tym czujemy, oraz też nowe afiksy. Eee, ale o tym jakby w kolejnym filmie, ponieważ no jeszcze trochę do tego nowego sezonu, ale też rajdy. Na, musimy się jeszcze poczekać na nowe rajdy, w sensie nowe, no. Sezon czwarty wprowadzi nam możliwość ponownego rozegrania wszystkich rajdów z Shadowlandsu, czyli Castle Nathrii, obecnego Sepulchre of the First Ones oraz Sanctum of Domination. Rajdy te będą, będą co, zmieniały się co tydzień, będzie ich rotacja i każdy tydzień przyniesie nam, przyniesie nam też nowe afiksy, ale też za, dla tych rajdów, czyli będą troszeczkę inne mechaniki, żeby urozmaicić nam samo rajdowanie. Dodatkowo od gear będzie podniesiony na wyższy item level, żeby zdobywanie nagród było odpowiednio atrakcyjne. E, oprócz tego wspomniany wcześniej nowy sezon, e, nowy sezon, jeżeli chodzi o M plusy, e, z nowymi, z nowymi dungami w rotacji, także to myślę, że będzie chyba najciekawsza zmiana. Oraz będą vendorzy, którzy będą sprzedawali ze specjalną walutę trinkety oraz broń z rajdów. Będzie to ograniczona ilość tego, ponieważ za specjalnego questa, który pierwszy będzie wymagał zabicia trzydziestu bossów, drugi dwudziestu bossów z rajdu i ostatni bodajże dziesięciu.
Te liczby mogą być inne, mogą się na przykład, chyba było dwadzieścia, dziesięć i pięć, ale jakby no, no nieistotne. W każdym razie będziemy mogli dostać trzy specjalne jednostki waluty, za które będziemy mogli kupić trzy, ale tylko trzy itemy yy, od tego vendora. Także no, zrobimy quest, będziemy mogli kupić trzy itemy, jeśli na przykład nam nie wypadnie z samego rajdowania wymarzona broń bądź trinket, no jakby za pomocą tej specjalnej waluty będziemy mogli sobie uzupełnić, yy, uzupełnić wyposażenie naszej postaci, co jest, myślę, bardzo fajne. Ale tak jak mówię, na to sobie jeszcze wszystko czekamy. Co na, poczekamy. Co czeka nas, yy, co czeka nas pierwszego czerwca? Przede wszystkim Cross Faction. Z dodatków w patchu dziewięć dwa pięć pierwszego czerwca otrzymamy jeszcze między innymi dodatkowy questline dla Dark Iron Dwarfów oraz dla Bodelfów, który wprowadzi nowe, nowe itemy, nowe, yy, nowe rzeczy do kustomizacji, ale przede wszystkim poznamy trochę lorowych nowości, które myślę, że są tutaj bardzo, yy, bardzo wyczekiwaną gratką dla fanów, także no z jednej strony dużo, z drugiej strony niedużo. Pytanie, czy wystarczy to na tyle, żeby zachęcić graczy do, mm, do powrotu na dziewięć dwa pięć, czy jednak będą czekali na aż wyjdzie właściwy sezon czwarty, czy jakby, jakby pełny, pełny content, czy może wszyscy już są na takim etapie, że tak na dobrą sprawę te Shadowlandsy są już tak wymęczone, mają ludzie ich tak dosyć, że niezależnie co by zrobili w patchu dziewięć dwa kropka pięć, ludzie czekają już na Dragonflight. Ja sam powiem, że, yy, że nie wiem, jest, mam, mam dosyć mieszane uczucia osobiście, no z racji na, na, na rzeczy, które mi się podobają, sobie porobię nowe postacie, część, część od nas gildiowiczów też się przeniesie na, na, na Alliance ze strony Hordy. Yy, także pobawimy się na pewno tym patchem, ale myślę, że to jest raczej krótkoterminowe rozwiązanie i na dłużej chyba nikt się nie, nie da przyciągnąć yy, tego typu contentem. Myślę, że sam sezon czwarty jest dużo ciekawszy, możliwość pogrania sobie gdzieś tam w Karazhan, czy, czy niektóre fajne dungi, czy, czy, czy ogólnie powtórzenie niektórych ciekawszych rajdów. My się bardzo jaramy na Castle Nathria, bo bardzo nam się gildii nie podobało, yy, podobał ten rajd. Mm, ale zobaczymy, zobaczymy. No, już pierwszego wychodzi, yy, wychodzi ten nowy patch, pogramy, zobaczymy, będą streamy u mnie, będą streamy u Pulchnego Niedźwiedzia. Eee, nagramy sobie potem tutaj w dwójkę takie podsumowanie na End Game. Także dzisiaj chciałem tylko, żebyście mm, mniej więcej się dowiedzieli o tym, co się dzieje, jak wygląda sytuacja. Eee, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, czy czekacie na patch dziewięć dwa pięć, czy gracie w WoWa, czy nie gracie, czy to was zachęci do gry. Chętnie otworzymy tutaj jakąś dyskusję pod filmem yy, i zobaczymy, jakie są wasze opinie. Oczywiście zachęcam do subskrybowania i dawania łapek w górę, ponieważ to no, jakby bardzo nas motywuje do dalszej pracy. I tu też mamy taki dzwoneczek, jak klikniecie ten dzwoneczek, to będziecie dostawali powiadomienia o każdym naszym nowym filmie. Ja nazywam się Spiralus, dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, no i cześć.